Nie tylko zmotoryzowani mogą się czuć dopieszczeni przez Miejski Zarząd Dróg w Częstochowie. Powody do radości mogą też mieć piesi, w tym przypadku na Tysiącleciu.
Mówimy o chodniku, który dla tysiąclecia jest ważnym połączeniem właśnie pieszym, czyli ten odcinek wymagający przebudowy, tak naprawdę budowy chodnika od jego podstaw, czyli między ulicą Polskiego Czerwonego Krzyża a ulicą Dekabrystów. Po tej stronie przeciwnej do linii tramwajowej mamy właśnie tutaj tę przebudowę, która myślę istotnie już we wrześniu, kiedy na koniec września zaplanowane są finały tych prac, wpłynie na poruszanie się po tysiącleciu.
Teraz jedziemy na Jana Pawła drugiego, bo tam też będzie nowy trakt rowerowy.
I ta droga rowerowa właśnie powstaje też w ciągu Alei Jana Pawła drugiego między Rynkiem Wieluńskim a ulicą Księdza Jerzego Popiełuszki. Też ważny, brakujący odcinek, który nam zespoli istniejącą infrastrukturę dedykowaną rowerzystom. Mamy też ciąg wspólny pieszo-rowerowy w ulicy Okulickiego do wybudowania na nowo od strony północnej między Szajnowicza Iwanowa a ulicą Łódzką. Tam też będziemy mieli to połączenie, czyli znowu łączymy też trochę takie istniejące ogniwa i to, co do tej pory przebudowane nie zostało, i jest to inwestycja właśnie odrębna, tylko dedykowana tego typu pracom.
Inne prace związane z naprawą czy budową chodników to
Między innymi w ulicy Mielczarskiego, centrum miasta, będziemy mieć remont ciągu pieszego właśnie, także w ulicy Kościelnej, to trochę w kierunku Stradomia na przedłużeniu ulicy Jagiellońskiej, od przedłużenia ulicy Jagiellońskiej do ulicy Chopina, na Ossowskiego to południe miasta, od obrębu skrzyżowania do budynków mieszkalnych. Także tych inwestycji chodnikowych jest sporo. To są inwestycje własne ze środków własnych budżetu miasta.